Rozdział 11. Chwile stworzenia. 6 miesięcy po ślubie życie toczyło się dalej, a Józef był świadkiem bezgranicznego współczucia Maryi wobec potrzebujących i jej niezachwianego pragnienia służenia Bogu. Wykonywała ona akty miłosierdzia w całej okolicy, troskliwie opiekowała się chorymi i umierającymi, a każdego ranka i wieczora podnosiła głos w modlitwie o zbawienie ludzkości. Pewnego wieczoru, w cichych granicach jej skromnego pokoju, Maryja leżała na ziemi w modlitwie, z ramionami wyciągniętymi w kształcie krzyża. Głosem pełnym tęsknoty i pokory zawołała:
Kiedy jednorodzony Ojca zstąpi w rzeczywistości, aby zjednoczyć się z naturą ludzką, kto zatrzymuje prąd bóstwa, tak że cały ród ludzki pozostaje niespełniony? Jeśli być może jestem przeszkodą, pozwól mi zginąć, zanim przeszkodzę temu błogosławieństwu, ponieważ nie może ono zależeć od zasług żadnego stworzenia. Panie i Boże wieczny, gdy grzechy ludzi wzrastają, a przestępstwa przeciwko Tobie się mnożą, jak możemy zasłużyć na to samo błogosławieństwo, którego stajemy się z każdym dniem coraz bardziej niegodni? Ośmielam się błagać Cię z głębi serca, abyś przyspieszył swoje przyjście i przyspieszył odkupienie ludzkości dla Twojej większej chwały.
W tym momencie niebiańska muzyka Wszechmogącego rozbrzmiała w niebiosach, zwiastując nadejście planu zbawienia. Tej samej nocy i przez następne 9 dni o samej północy Maryja została podniesiona przez boską moc, a jej istota oświecona, gdy wizje bóstwa rozwijały się przed jej oczami. Każdej nocy oglądała chwilę stworzenia. Pierwsza chwila była objawieniem Boga, Jego nieskończonych atrybutów i niewypowiedzianego pragnienia przekazania Jego chwały. W drugiej chwili poznała determinację celu tej boskiej komunikacji. W trzeciej chwili został objawiony staranny wybór i układ tej wiadomości. W tej świętej sekwencji doskonała kompozycja świętego człowieczeństwa Chrystusa została ogłoszona i uformowana w boską inteligencję. Czwarta chwila stworzenia ujawniła dary i łaski, które miały zostać nadane człowieczeństwu Chrystusa w zjednoczeniu z bóstwem, a także przeznaczenie Matki Boskiego Słowa.
wraz ze stworzeniem miejsca zamieszkania, w którym niebo i ziemia zostaną zdefiniowane. W piątej chwili Maryja była świadkiem stworzenia anielskiej natury, podziału niebiańskich zastępów na 9 chórów z ich hierarchiami, wyniesienia dobrych i potępienia złych oraz samego stworzenia empirycznego nieba i piekła. Na koniec, w szóstej chwili, Bóg objawił stworzenie ludzi, ustalony porządek całej rasy ludzkiej, zaczynając od jednego mężczyzny i jednej kobiety, których potomstwo ostatecznie zwiastowało narodziny dziewicy i jej syna. Upadek Adama został przewidziany i jako lekarstwo postanowiono, że ludzkość będzie zdolna do cierpienia. Te boskie wizje obdarzyły Maryję mądrością wykraczającą poza wszelkie pojmowanie, wiedzą rozumu, sztuki i nauki przewyższającą wiedzę wszystkich innych ludzi. Do serca i umysłu naszej niebiańskiej księżniczki wpłynął ogromny ocean bóstwa, wcześniej ograniczony grzechami i złymi skłonnościami ludzkości. Dostrzegała w Najwyższym niewysłowiony skarb łaski i błogosławieństw, przygotowany dla wszystkich śmiertelników, i poczuła nieskończone pragnienie Boga, aby ludzkość uczestniczyła w tych wiecznych darach. Ta głęboka świadomość doprowadziła ją do składania najwznioślejszych modlitw, próśb, poświęceń i aktów heroicznej miłości, aby nikt nie mógł się potępić, ale zamiast tego podziękować Stwórcy. W tych chwilach Maryja czuła się tak, jakby była obecna na samym początku stworzenia. Dziewiątego wieczoru, zgodnie z nakazem Boga, anioł Gabriel został wysłany, aby odwiedzić Maryję. Była prawie 6. godzina, ale słońce wciąż wisiało na niebie, gdy Gabriel w towarzystwie chórów aniołów pojawił się w jej skromnym pokoju. Chociaż Maryja była przyzwyczajona do boskich wizyt, pozostała w modlitwie, dopóki nie podniosła głowy i nie ujrzała niezwykłej wspaniałości Gabriela. W tym skromnym pokoju, który był pusty, z wyjątkiem jej prostego łóżka, każda powierzchnia wydawała się przesiąknięta nieziemskim majestatem, a jej myśli szybko zbiegły się w jednym, cudownym wniosku.
Czy możliwe, że nadszedł błogosławiony czas, w którym Słowo Ojca Przedwiecznego ma się narodzić? O, kto będzie godny, by go zobaczyć i poznać?
O, kto będzie mógł całować ziemię dotkniętą jego stopami?
Zapytała Maryja, a jej głos drżał z podziwu. Gabriel odpowiedział dźwięcznym tonem.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Zaskoczona, ale podniesiona na duchu, Maryja zapytała.
Co ty mówisz, Gabrielu, posłańcu Boga? Kimże jestem, aby być witaną takim pozdrowieniem? Błogosławioną między niewiastami?
Gabriel pocieszył ją.
Nie bój się, Maryjo, bo znalazłaś łaskę przed Panem. Oto go urodzisz i nadasz mu imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego.
Ale jakże się to stanie, że pocznę i urodzę, skoro nie znam i nie mogę poznać męża?
Maryja zadała sobie pytanie, mając w sercu zarówno niespokojne, jak i pełne nadziei.
Tylko dzięki mocy Bożej staniesz się matką bez współpracy człowieka.
Wyjaśnił Gabriel.
Duch Święty pozostanie z Tobą, objawiając się jako nowa obecność, a moc Najwyższego ocieni Cię, aby narodził się ten, który będzie nazwany Synem Bożym. A oto Twoja kuzynka Elżbieta również poczęła syna w późniejszych latach i przyjdzie on przed niego, bo dla Boga nie ma nic niemożliwego.
Tymi słowami nasza błogosławiona królowa wypowiedział początek naszego zbawienia. Głosem pełnym czci i poddania Maryja wypowiedziała.
Niech mi się stanie według Twego słowa.
Tak więc poprzez swoje donośne tak na wolę Boga Maryja pojęła niezmierzoną miłość, jaką Pan żywił do ludzkości. Intensywność tej miłości była niepodobna do niczego, co kiedykolwiek poznała. Jej czyste i niepokalane serce nabrzmiało taką radością i emocją, że zapłakało trzema kroplami krwi, świętym znakiem. Z tych kropli, zmieszanych z bezgraniczną miłością Pana do całej ludzkości, uformował się Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, nasz Pan i Odkupiciel. To cudowne wydarzenie miało miejsce 25 marca o świcie, w chwili, w której narodził się nasz pierwszy ojciec Adam, w roku stworzenia świata. 5199.